Zakorkowani. O Korei z pierwszej ręki.
Co jest ciekawe, to jest to, że właśnie Korea stała się z jakiegoś powodu, tutaj wyjaśnimy za chwilę z jakiego powodu, takim miejscem, gdzie technologie są testowane i gdzie testuje się odbiór tych technologii, jeżeli chodzi właśnie o konsumenta.
I to, o czym ty pisałeś też na swoim blogu i często o tym wspominasz, ja też pierwszy raz chyba, kiedy usłyszałem w ogóle o rice cookerze, to było właśnie z twojego chyba bloga, o tym jak napisałeś, że dostałeś w prezencie od tej koleżanki, którą mieszkałaś we Francji chyba, tak?
Tak.
Więc no to jest rice cooker, czyli taki
Taki elektryczny garnek do ryżu, tak.
przygotowywania ryżu. To jest, nie wiem, szybkowar, można by tak nazwać, jakiś taki, no, trudno znaleźć odpowiednik polskiego słowa.
Ale też innych potraw. Taki elektryczny garnek, ja bym powiedziała. Pod ciśnieniem bardzo często, tak?
Dlatego mówię szybkowar, w sensie, bo to, tak, bo to jest, no tak.
A szybkowar jest pod ciśnieniem? A to ja nie wiem.
Ale właśnie, bo to jest urządzenie, które służy nie tylko do gotowania ryżu, bo można w tych urządzeniach już dzisiaj przygotować na przykład, gotować jakieś zupy, gulasze, mięso,
Ja gotowałam samgyetang, tak, czyli kurczak nadziewany ryżem i różnego tam rodzaju przyprawami.
samgyetang. Czyli tak
Pyszne, przepyszne.
w koreańskich domach bardzo często też można spotkać dystrybutory do wody, takie filtry, ale nie takie filtry, jak się montuje czasami w Polsce, że do kranu, tylko montuje się osobnym wężykiem do źródła wody bieżącej. I to są takie wielkie maszyny, często mają tam po 3 czy 5 filtrów w środku, które również ochładzają jednocześnie i podgrzewają wodę, czyli z takiej jednej maszyny wydobywa się zarówno gorąca, prawie wrzątek z 90 parę stopni, i woda jakby już zimna, tak? Czyli schłodzona. I to jest bardzo ciekawe urządzenie, bardzo popularne w Korei.
Zakorkowani. Kulisy życia w Korei.